Siemaneczko, z tej strony Hehemoth i witam was w kolejnym odcinku Express of Ashan. W dniu dzisiejszym przygotowałem dla was kolejną świeżą dawkę informacji, co się dzieje w świecie Heroes oraz co w trawie piszczy. Zapraszam was serdecznie do oglądania. Powoli wchodzimy do fazy półfinału w turnieju Ashan Arena 3. W tym momencie zamykamy 1/4 tabeli, która przedstawia się w sposób następujący. Lord Michał kontra Pepson. Mecz, na który czekał miliony Polaków. Mecz, który definiował, czy namiot pozostanie czeski. Mecz, w którym mierzyło się dwóch faworytów w turnieju, lecz tylko jeden mógł przejść dalej. Ze względu, iż sama gra nie była transmitowana na żywo, a oglądana w formie zapisu, już na samym początku pojawiały się pewne spekulacje odnośnie wyniku. Pepson nie otworzył spotkania zbyt dobrze. Pierwszą grę przegrał, a drugą poddał, zanim gra się wyklarowała w 100%, dając Czechowi szansę na zamknięcie tego rozdziału 3-0. Pepson nie dał za wygraną, wygrywając następny mecz, a nagranie powoli dobiegało końca, gdzie na samym początku czwartej gry Pepson napisał Last Gameska for today, czyli ostatnia gra dzisiaj. W tym momencie wiara upadła, Czech zatriumfował, a namiot nie odzyska polskich barw. Na szczęście wielki Polak nie oddał czwartej gry, zamykając materiał 2-2 i wysyłając komentatorom link do ostatniej decydującej gry. Emocje sięgały zenitu, a sam polski orędownik brutalnym ciosem zerwał czeską flagę z namiotu, zamykając spotkanie 3-2, eliminując Lorda Michała. Grinch 420 kontra Zwierzynka. Grinch, eliminując Memento Mori, nie przewidział jednego, iż rodzina nie pozostaje dłużna i pragnie zemsty. Zwierzynka postanowił postawić kropkę nad i, co spowodowało eliminację Grincha z turnieju z wynikiem 3-1 dla Zwierzynki, co awansowało go do półfinałów. Diali kontra Pepson. Pogromca czeskiego niszczyciela zmierzył się z potężną żabą, która do tej pory nie ustępowała w grach i dzielnie przebijała się przez tabelę aż do teraz. Na fali euforii Pepson zamknął spotkanie zwycięsko z wynikiem 3-1, co awansowało go do półfinału, gdzie zmierzy się ze Zwierzynką. KPKW kontra Geradot. Pan prezydent Ameryki z polskimi korzeniami kontra ostatnia nadzieja na to, aby namiot Medyka nie należał do Polski. Jak się zapewne domyślacie, Polska górą i nic nie było w stanie zatrzymać KPKW w tym pojedynku. Spotkanie zakończyło się 3-1, awansując go do półfinału. Mopsik kontra Kwiatek. Wspaniałe widowisko, w którym Mopsik dzielnie stawiał czoła niezłomnemu Kwiatkowi, który dopiero w tych starciach oddał pierwsze gry. Jak to mawiają, lepszy zawsze wygrywa, co za tym idzie Kwiatek z wynikiem 3-2 przechodzi do półfinału, gdzie zmierzy się z KPKW. Nie wiem jak wy, ale ja już nie mogę się doczekać. Zakończenie turnieju Ashen Arena 3 zwiastuje koniec sezonu, a co za tym idzie turniej topowych graczy w rankingu. Samo wydarzenie jest organizowane przez Cypriana, zwanego niektórych Cypkiem. Tutaj serdecznie pozdrawiam kolegę. W przeszłości turniej to popiewał na mniejszej ilości graczy, tak jak 16 i 20, lecz ze względu na rozrost serwera oraz ciągle rosnące umiejętności graczy, w tym roku postanowiono, że odbędzie się on na aż 24 osoby. Oczywiście przewidziano też nagrody. Pierwsze miejsce jest to malowana figurka smoka magmowego, ranga na serwerze, 50% puli nagród pieniężnej i gwarant uczestnictwa w kolejnym turnieju.
Drugie miejsce to jest malowana figurka rogacza, 30% puli nagród pieniężnej, gwarant uczestnictwa w kolejnym turnieju. No i trzecie miejsce, malowana figurka chłopa, 20% puli, gwarant uczestnictwa w kolejnym turnieju. I na dzień, w którym nagrywam, tabela wygląda następująco, lecz trzeba brać pod uwagę, że pozycje mogą się dynamicznie zmieniać, a gracze pnąć do góry, aby zmierzyć się w tym turnieju już 10 listopada. Na prośbę kolegi Ledana postanowiłem przeanalizować materiał, w którym wystąpił gościnnie jako przeciwnik Heroes Mastera na mapce Disputed Island, czyli Spornej Wyspie. Osobiście zaznaczę, że jest to jedna z moich ulubionych map dzieciństwa, na której zagrywałem się z kolegami, czy też samemu, więc darzę ją dużą sympatią. Jeżeli o samą rozgrywkę chodzi, to panowie grali około 3,5 godziny, a sama walka finałowa trwa około 14 minut. Jak się pewnie domyślacie, Ledan jak to Ledan farcił podczas rozwoju bohatera, co poskutkowało bardzo złożonym, ale jak i prostym zarazem buildem na Akademii, co zagwarantowało mu szybkie oraz bardzo bolesne dla przeciwnika zwycięstwo. Heroes of Might and Magic 3 Day of Reckoning jest to rozszerzenie do już nam tak dobrze znanej gry, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Po przeszło 25 latach od premiery Heroes 3 pojawia się kolejna zapowiedź fanowskiego dodatku do serii, który ma szansę wpasować się w baśniowy klimat trójki. Twórcy przedstawili nam trzy nowe zamki, które tutaj pokrótce omówię. Grota, lub też po angielsku Grotto, to drugi podziemny zamek, kontrast do lochu, który ma być mistycznym wariantem z grzybami, lasami i baśniowymi stworami, co według mnie nie brzmi dość przekonująco. Twórcy zaznaczają, że najsilniejszą jednostką zamku ma być ametystowy smok. Pałac ma być siedliskiem śnieżnych elfów, które do tej pory w kampaniach były przedstawiane jako zwykły bastion. Sam zamek ma reprezentować mitologię nordyckie z domieszką mroźnych klimatów. Na sam koniec Forge, czyli tak zwana kuźnia, która miała się już ukazać w oryginale Heroes 3, lecz gracze zdecydowali i zbesztali ten pomysł przez twórców Heroes 3, co wtedy wprowadziło Conflux. Jeżeli ogląda to ktoś starszy, kto te 25 lat temu krzyczał, że to zły pomysł, to zachęcam do zapoznania się ze światem Might and Magic. Dodatkowo w samej produkcji pojawią się nowe zaklęcia oraz nowe umiejętności jednostek. Dodatkowe oraz dokładniejsze informacje zostawię wam w linku z opisem. Wracamy do tematu Heroes Olden Era, który tutaj pojawi się jeszcze nie raz. Na pierwszy rzut oka gra wygląda jak Heroes 3, tylko że w wersji mobilnej. Dodatkowo muzyka przewodnia, która towarzyszyła nam podczas poruszenia się po mapie przygody, była muzyką z Heroes 5. A sama grafika, jak już wcześniej wspomniałem, do pozoru przypomina grę mobilną. Zdecydowano się użyć ciemniejszych kolorów, z którymi dość często kontrastują nazbyt jasne efekty wizualne pokroju zaklęć lub animacji jednostek. Twórcy tytułu postanowili ponownie na heksy podczas walki, zaś sama potyczka wyglądem przypomina twór Ubisoftu sprzed lat, czyli Heroes Online. W wywiadzie zostały ujawnione zamki, którymi gracze będą mogli się mierzyć między sobą. Są to Temple, czyli wysłannicy Kościoła Słońca, odpowiednik przystani, czyli Zamku Ludzi. Necropolis, klasycznie nieumarła frakcja. O dziwo w tej części uważani są za wpływowych polityków zamiast bezmózgie maszyny do zabijania. Hive. Spaczone robale, które waliły teścia od trenera Pawła i teraz pytają przechodniów, czy mają jakiś problem. Sylwan. Elfy, elementale i zwierzęta, czyli trochę Heroes 4. Dungeon. Tutaj cytuję. Wykwintna architektura, przedstawienie paktu alwarskiego szerokiej koalicji zrzeszającej mieszkańców Jadane. No nie wiem jak wy, ty widzu, ale ja już wiem, że wszystko jest jasne.
No i Lodomiasto. Tutaj też pozwolę sobie zacytować Top Secret. Twórcy przedstawili nam tak samo szkoły magii dostępne podczas rozgrywki. Magia świtu, czyli magia światła z, jak to opisują, lekkim twistem. Magia mroku. Po raz kolejny wspaniałe opisy pokroju tajemne sekrety i debuffy. Magia pierwotna, żywioły oraz zakłócenie magii. I magia tajemna, wszystko co nie pasuje do pozostałych, czyli manipulowanie czasem, iluzje i tym podobne. Jak dla mnie obecny etap produkcyjny wskazuje na to, że twórcy nie wiedzą, w którą stronę chcą, aby ten tytuł poszedł, a same pomysły są zmienne i bazujące na wypowiedziach community. Osobiście bardzo czekam na ten tytuł, ponieważ mam nadzieję na wielki sukces. Niestety z każdą kolejną zapowiedzią coraz bardziej czuję, że twórcy chcą zrobić grę dla każdego, a zrobią grę dla nikogo. Jeden z użytkowników, niejaki 1PDP, przygotował fantastyczny quiz, w którym można sprawdzić swoją wiedzę odnośnie community. Jest to genialny sposób na spędzenie następnych 5 minut odpowiadając na kilka krótkich pytań, które niejednokrotnie wywołają uśmiech na twarzy. Parę osób postanowiło podzielić się swoimi wynikami, co wam też zaprezentuję. Link do quizu znajdziecie w opisie. Na RTA zostało wprowadzone bardzo ciekawe rozwiązanie podsumowujące rozegraną grę. Ze względu na to, że ja ekspertem od RTA nie jestem, postanowiłem się z takim skontaktować. Matej podrzucił mi screen, jak to wygląda, i jest to naprawdę fajne rozwiązanie pokazujące finalne dokładne statystyki, jaka jednostka ile damage'a zadała, ile damage'a otrzymała, jakie spell rzuciła, czy ile razy miała lucka, bądź też morale. Ze smutkiem muszę przyznać, że powoli kanał, w którym ludzie pozostawiają propozycję balansu, zamienia się w śmietnik oraz miejsce do nadmiernego spamowania i trollowania osób odpowiedzialnych za wprowadzenie zmian na arenie. Jak widzicie na załączonym screenie mamy przeklejony tekst, który finalnie nic nie wnosi, a sam temat oraz treść była już poruszana i wielokrotnie się do niej odnoszono. W tym wszystkim pojawił się głos rozsądku od 1PDP, który zaproponował usprawnienie całego kanału słowami: Od jakiegoś czasu kanał z sugestiami dotyczącymi balansu zamienił się w miejsce wyrażania swojej frustracji po przegranym meczu, przedstawiania zmian przez graczy, którzy rozegrali zaledwie kilka gier, i rozmowie o wszystkim i o niczym. W związku z tym proponuję administracji wprowadzić zmiany w funkcjonowaniu tego kanału, ponieważ obecnie nawet jeśli pojawi się to coś wartościowego, to zostanie zalane przez spam. Oto kilka propozycji. Udostępnianie kanału węższej grupie osób. Selekcja oparta na doświadczeniu, stażu, zaufaniu. Stworzenie poczekalni, w której post zostanie najpierw sprawdzony, czy wnosi coś nowego. Utworzenie małego regulaminu i odbieranie dostępu do kanału w razie jego łamania. Czasowe zamknięcie kanału, jako że obecnie nie spełnia swojej roli, i ponowne otwarcie po nowym patchu. Usuwanie powtarzających się niemożliwych do zrealizowania postów oraz stworzenie systemu oznaczeń, który w czytelny sposób posegreguje posty pod względem tego, czy propozycje są w nich zawarte, możliwe do zrealizowania. Dodał też poglądowe zdjęcie, jakby mógł taki kanał wyglądać w niedalekiej przyszłości, a sam post spotkał się z pozytywnym odzewem.
Ostatnim punktem dzisiejszego programu będą bolidy, czyli wasz ulubiony fragment, w którym można przejrzeć to, co Michał KMS zhejtował, a to, co publiczność polubiła. Oczywiście wyselekcjonowałem dla was buildy, których jeszcze nie widzieliście, ani takie, o których świat nie słyszał. Zachęcam do przejrzenia. I to już koniec dzisiejszego odcinka Express of Ashan. Ja zapraszam was za 2 tygodnie na kolejną dawkę informacji i nonsensu. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się na polach tawerny. Do usłyszenia, ciepło i cześć.